Dzisiaj udaliśmy się do chyba najpiękniejszego miejsca w Colorado, jakie do tej pory widziałam. Może nawet najpiękniejszego miejsca w całych Stanach. Jest to Garden of the Gods, czyli Ogród Bogów. Rozpoczęliśmy oczywiście standardowo od odwiedzenia centrum dla zwiedzających. I muszę powiedzieć, że to jest chyba najlepszy visitor center, w jakim byliśmy. Nie wiem, co ty uważasz, ale mi się podoba najbardziej. Jest bardzo duże, czyste, ładne i dużo informacji i przyjemne. Cały czas na niego poluję i coś nie mogę go dorwać. Proszę Państwa, na przyszłość, jakbyście nie wiedzieli, to jest kupa rakuna, to jest kupa jelenia, to jest kupa kojota, królika, kupa nietoperza, a to jest kupa niedźwiedzia, prawdopodobnie podejrzewamy. Tak, na pewno. Tu jest niedźwiedź. Nie działa, ale jakbyście nie wiedzieli, to już wiecie. 6 mil na północny zachód od Colorado Springs znajduje się właśnie ten park Garden of the Gods. Jest to park przyrody z formacjami ukształtowanymi z czerwonego piaskowca. Formacje skalne Ogrodu Bogów powstały podczas wstrząsu geologicznego wzdłuż naturalnej linii uskoku miliony lat temu. Niektóre z tych formacji mają nawet 300 milionów lat. Ciekawostka. Wstęp do parku jest darmowy i tak pozostanie zawsze, ponieważ jego poprzedni właściciel Charles Elliot Perkins, który kupił tą ziemię w 1879 roku, zaraz przed swoją śmiercią, oddał ją na własność miastu Colorado Springs pod warunkiem, że będzie ona darmowa dla odwiedzających. Formacja, którą właśnie widzicie, nazywa się Całujące się Wielbłądy. Indiańskie plemię Ute wierzyło, że przedstawiają one dwie bestie zamknięte w wiecznej prawdzie. Jeden dobry, drugi zły i tym samym reprezentują każdego członka ich plemienia, ponieważ wierzyli, że w każdym z nich tkwi diabeł. Właśnie tutaj możecie zobaczyć, jak ludzie się wspinają. W tym parku można się wspinać za darmo, trzeba mieć tylko permit, no i sprzęt oczywiście.
Pada śnieg! Podobno pierwszy śnieg w Chicago. Nie w Chicago, tylko w Colorado w tym roku.
<laughs> Przyjemnie oddechnąć. Przyjechaliśmy na tą miejscówkę, na której już kiedyś tutaj byliśmy.
Na tą, na której Tomek spalił sprzęgło na...
Tak, i na tej miejscówce będę naprawiał sprzęgło.
Tak, pachnie normalnie wilgocią, co jest bardzo niespotykane w Colorado. I bardzo nas to cieszy. A mnie w ogóle bardzo cieszy ten śnieg. Najważniejsza sprawa. Lampeczki.
Ja myślę, że to może być czas na kawę z pianką.
Ja myślę, że to jest czas na kawę z pianką. Bo na przykład ja się dowiedziałem.
O wow. Tomek dzisiaj zmielił kawę, ale tak bardzo, bardzo dobrze, na taką mączkę i nasypałam tyle, co zwykle, ale chyba jest dużo mocniejsza.
Dobrze.
Znaczy nie mocniejsza, tylko po prostu jest jej więcej, tak? Przez to, że jest tak zmielona. Dojechaliśmy do Penrose, czyli to miejsce, w którym Tomek jeździł na motorze z Adamem. I dzisiaj ma być najzimniejsza noc ze wszystkich nocy, które spędziliśmy w Colorado, prawda?
Nie, ma być tak samo zimna jak ta, w którą ja spędziłem sam.
No, czyli wtedy, kiedy ja byłam w Chicago.
Była jedna taka właśnie noc, gdzie pokazywało, że ma być -7 i mimo tego, że spuściłem wodę z piecyka, bo mamy...
Zawsze to robimy stopni.
Jak ma być mróz.
Bo mamy piecyk na zewnątrz i
Tak, bo piecyk jest na zewnątrz, bo przez spaliny po prostu. No i ja spuściłem tą wodę z tego piecyka, ale jakoś tam gdzieś musiało zostać, bo mi pękł piecyk. Może ja pokażę, o co chodzi. Mamy naczynia w zlewie, bo na razie nie ma wody. Odkręcę wodę, włączę pompkę. Woda się leje tak, a z tyłu woda się leje tak. Czyli mamy problem. I tu w tym miejscu mamy właśnie przyczynę usterki. Patrzyłem, czy gdzieś indziej nie ma jeszcze też tutaj na tych rurkach jakiegoś pęknięcia. Nic nie znalazłem. Nie mogę ściągnąć tej obudowy, bo nie mogę ściągnąć tych gałek, ale spróbuję naprawić ten piecyk. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Udało mi się zalutować tą dziurę przy pomocy bardzo amatorskich narzędzi. Znaczy się, no mam palnik taki, pasta do lutowania i mam... Gdzie mam? I mam O, nawet jeszcze z Polski przywiezione. Tak, to jest spoiwo lotnicze. Spoiwo lutnicze, które przywiozłem 15 lat, no już teraz to więcej, 16 lat albo 17 lat temu, jak leciałem z Polski do Stanów pierwszy raz. Wziąłem ze sobą spoiwo lutnicze i mam je do dzisiaj. To jest wyczyn, no. Teraz jeszcze wezmę, potraktuję to kolanko tutaj, ja je troszeczkę przeczyściłem papierkiem i potraktuję je epoksy. Epoksy mam takie, JB Weld Steel. Próbowałem, w życiu już próbowałem kilkunastu różnych epoksy i to jest zdecydowanie najlepsze, aczkolwiek trochę długo schnie, ale jest najbardziej wytrzymałe z wszystkich. Na szczęście udało się naprawić, bo pękł w takim miejscu, że był bardzo łatwy dostęp. Ale tej nocy do tego nie dopuszczę. Jestem przygotowany.
Aleluja. Wiecie, co to jest? To są amerykańskie znicze.
Tak, ja to wstawię do tej baksy, w której jest piecyk. Tam jest akurat tak po bokach wąsko miejsca. Przykryję troszeczkę wlot i wylot powietrza, żeby nie było aż takiej wymiany. No i co? No i mam nadzieję, że to zapobiegnie temu, żeby znowu nam zamarzło.
Tak, pomodlimy się, żeby było dobrze.
Także piecyk święty nie będzie zamarznięty.
Oby.
Przyjechaliśmy tutaj zrobić parę rzeczy. Przede wszystkim naprawić sprzęgło w motorze, bo już mamy sprzęgło.
2. Naprawić światła stopu, bo się dowiedzieliśmy 2 dni temu, że nam nie działają.
Tak. I nie działają nam oba światła stopu, więc prawdopodobnie to coś jest bardziej, może nie skomplikowanego, ale nie bardzo wiem nawet, gdzie to szukać.
Problematyczne trochę. Musimy podokręcać klamki, trochę posprzątać.
Tak, już zaczyna się ruszać. Zaczyna się wszystko ruszać, pękać. I chciałem zmienić olej też w autobusie, ale
O mój Boże.
byliśmy dzisiaj, ja nie wiem w ilu sklepach.
Byliśmy dzisiaj w Walmarcie, a później byliśmy jeszcze w kolejnym Walmarcie i chyba, nie wiem, w 5 z kolejnych 5 albo 6.
Może albo 5 albo 6 sklepów takich typowo samochodowych.
AutoZone, Napa i O'Reilly.
I jest jakiś problem z olejem do silników diesla, bo tego oleju, którego ja używałem, nie ma nigdzie. Były inne, ale no nie byłem pewny i po prostu jak pojedziemy gdzieś dalej, to może tam będzie. Jak nie, no to kupię taki oryginalny Fordowy i po prostu zmienię ten taki. Tylko że ten od Forda jest strasznie drogi.
Biedne rowery.
Tak, jeszcze musimy odśnieżyć. Oh my god, zamarzną mi ręce.
Chcesz rękawiczki?
Czekaj. Też nie, bo ja nie otworzę tego w rękawiczkach. Dobra. Patrz, i pomysł jest taki. O, już napadało. Kurna, zamarzną mi ręce. Że tu wstawimy. Tu jedna, tu druga.
No ciekawe, czy to zadziała.
Tu jedna, tu druga. Tutaj zakryję troszeczkę, żeby powietrze i tu zakryję, żeby powietrze trochę było więcej.
No ale to będzie oddychać? Będzie bezpiecznie?
Tak. Myślisz, że potrzebne jest to, żeby to wyrównać, czy nie?
Nie wiem. Teraz odmawiamy modlitwę.
<laughs> Dobra, ja teraz muszę tak zrobić. <laughs> Zamykamy. Tak muszę.
Ej, czy to jest bezpieczne? To nie wygląda bezpiecznie.
Tak, no pewnie, że jest bezpieczne. Myślę, że to są świeczki przecież. Zamykamy to.
A nie możesz tego zasłonić za bardzo, żeby te świeczki miały dostęp do powietrza.
Tak, ale tu trochę i tam trochę, żeby tu mieć to takie świeczki, to nic się nie stanie. Zrobione.
Jesteś cały w śniegu.
Tutaj zasłoniłem u góry, żeby tam ciepłe powietrze się gromadziło. Tutaj zostawiłem tylko takie wenty małe, żeby wchodziło. A i tu sobie będzie uciekać ciepłe. Mam nadzieję, że to będzie działać.
Dobra, chodź.
Dobra.
Tutaj są normalnie kaktusy i są teraz przykryte śniegiem. Nie wiem, co w tym jest dziwnego, prawdopodobnie nic, ale
A co?
że kaktusy są przykryte śniegiem i to może być bardzo ciekawy widok.
Przykryte śniegiem? <laughs> Ja tylko chciałem powiedzieć, że jakby następnego filmiku nie było, to ten pomysł ze świeczkami nie był dobry.
Że teraz powinniśmy ulepić bałwana.
Mi jest za zimno już.
Jest przepięknie.
Dobra, sprawdzamy ten święte miejsce.
Znaczy na pewno już zgasło, jestem pewna.
Ja obstawiam, że jedna się jeszcze świeci.
Która? Ja jestem pewna, że obie są zgaszone. Zamarzło i nasze drzwi też przymarzły rano.
Nie, bo wiesz dlaczego zamarzło? Bo było tak ciepło, że się lała woda na dół i zamarzała, wiesz? Od tych świeczek.
O.
Ty, one zgasły zaraz na początku.
Ja się tego spodziewałam.
A ja nie. No ale jaki werdykt?
Piecyk święty, niezamarznięty.
Piecyk święty niezamarznięty, więc znicze zrobiły swoją robotę. Nie?
<laughs> Powiedzmy.
Czuwały tu.
Teraz pokazywało, że jest minus 2 stopnie, odczuwalna minus 8, ale to chyba kłamstwo, nie? Nie jest tak zimno. Ale wszystko zaczyna powoli topnieć, także możemy się nacieszyć jeszcze kilkoma godzinami śniegu i koniec zimy. Ogromne, ogromne, ogromne podziękowania dla naszych patronów. Dziękujemy, że razem z nami tworzycie ten kanał.
A teraz czas na mini bloopersy. Bo jest to tak ogromny, nie park, tylko to jest National Land, czyli taka powierzchnia po prostu. <laughs> Co to jest?
No, taka powierzchnia, no.
<laughs> Taka powierzchnia, taka narodowa powierzchnia to jest po prostu.
Narodowa. Taka narodowa.
Nie podobało ci się? Dobra, musimy zadzwonić do taty.
O! No to dzwonię.
Dobra, my rozpoczynamy naszą cozy night. Będziemy pracować.
<laughs>
No tak.
A co byś chciała? Może coś oglądniemy później.
Co bym chciała? Chciałabym tak. Chciałabym pić tą kawkę.
Goldena.
Goldena też. Chciałabym pić tą kawkę, czytając książkę i później jak mi się znudzi książka, to pograć w grę i zrobić sobie maseczkę, zrobić sobie paznokcie, wejść pod kocyk.
Dobra, do roboty.
Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się w następnym filmiku już w środę. Do zobaczenia. Pa, pa!